Cześć, witam Was w kolejnym odcinku albo ujęciu. Nie wiem, jak te filmy teraz będą wypadać. Jesteśmy na polu z kukurydzą. Kukurydza wyszła. Także tak to wygląda. 85 tysięcy. I wcale nie jest za gęsto, wam powiem, jak tam ludzie pisali. Odstępy od siebie kukurydza ma po 15 cm, 10. Także myślę, że będzie dobrze. No zobaczymy, takie zalecenia dostałem od osoby, która zajmuje się sianiem kukurydzy, sprawdza to przez lata, no i od doradcy, także no pierwszy raz w życiu kukurydza, także no czy może wyjść dobrze? Myślę, że może wyjść dobrze, jeżeli będzie optymalnie, jeżeli chodzi o opady. Aktualnie spadło w nocy, nie zapowiadali deszczu, przeszły takie trzy chmury, o godzinie 9 trochę popadało, 23 i jakoś w nocy między 3 a 4. Także no spadło 4 litry wody. 4 litry wody na gospodarstwie tam u brata, a u taty 5, więc no coś podlało tutaj dla kukurydzy 5 literków, więc jak gdzieś, nie gdzieś coś po prostu ta kukurydza braknie i wilgoci do wzejścia, no ale widzę, że wszędzie powychodziła, bo żeśmy siali na głębokość około plus minus 5 cm, więc no ona wszędzie jest, jak to można by ująć słowa, już na wierzchu praktycznie, tak? Też wszystko zależy od siły kiełkowania nasion, także przyjechałem na kuku, no bo musimy dosiać ten kawałek, około 10 arów, 10-15 arów, a nie będę nikogo specjalnie z siewnikiem ściągał tutaj te miejsce, widzicie? Nie wiem, czy będziecie widzieli, tu jest kukurydza, a tu nie. I tu jest taka torfina. No i tak naprawdę to jest dwa przejazdy siewnikiem sześciorzędowym i tam clean, więc wysieję zwykłym siewniczkiem. Wiadomo, to nie będzie punktowo ani precyzyjnie. To będzie tak, o, żeby właśnie sobie zrywać na gotowanie. A jak kombajn z przystawką będzie da radę, to jakoś skosi, to po prostu skosi. Tutaj była 30 kwietnia, a ta dzisiaj będzie wysiewana. Dzisiaj mamy który? 12 maja. Także 2 tygodnie różnicy. Prawie będzie, także zobaczymy. No to tutaj kukurydza, pastuch wyłączony. Tak się prezentuje już, widzicie? Ja dokładnie w kukurydzy nie wiem, czy to są liście, czy tak samo kukurydza ma liścienie. Wydaje mi się, że chyba też ma liścienie. 1, 2. I teraz dopiero będzie wychodził. Tutaj wychodzi liść numer 1. No muszę sobie poczytać na Google'a, wpisać tak samo.
Tak mi się wydaje, że jak każda roślina, jak rzepak na przykład ma liścienie, no chyba że to są już liście i tutaj wychodzi już trzeci listek, tak? No zobaczymy, poczytamy, dowiemy się i nie będę tutaj jakimś alfa i omegą, no bo po prostu nie wiem. Nie wiem i możecie też napisać w komentarzu. Także taka wymiana rzędy co 75, także zaraz wkraczamy tutaj siewniczkiem i będziemy sobie dreptać powolutku. Szkoda, że wczoraj nie zasiałem, bo by popadał deszcz na nią, no ale z tego deszczu widzicie co jest? Tyle co nic, tutaj ta ziemia była wilgotna. Pójdźmy na piasek, sprawdzić jak to wygląda. Wiadomo, ziemia odkryta, jest przewiew, no i chwila, moment, nie będzie. Ten nawóz się rozpuścił, co był na wierzch wysypywany, co pozostawał, powysiewałem ten nawóz, żeby po prostu nie zbrylił się. Także no każda ilość wody jest potrzebna. Tutaj jesteśmy, no zobaczmy sobie tutaj, to był puder żywy. No jest wilgotno, no ale pod spodem jest sucho. Tak naprawdę, widzicie, 3 cm przemokło, a tutaj jak do ziarna, to tu będzie mokro. Tu aż do korzenia jest wilgoć, także nawóz, który w podsiewacz był dawany, z podsiewacza aplikowany, jest na pewno wilgotnej ziemi w 100% teraz, no i będzie powodował rozpuszczanie granulatu. No i czekamy, rośnie wszystko, kiełkuje. Także co tu mogę więcej wam powiedzieć? Można było zasiać ją centymetr płyciej, ale wiecie, jakby nie padało, różnie by to mogło wyglądać. Tutaj co możemy zaobserwować, są nasypane kopce. Są kopce nasypane. Gdzieś jak zawracał, a ja nawóz tu siałem i się przysypało. Czyli tutaj wychodzi. Czyli gadzina jest taka, z ilu ona centymetrów wychodzi? Jest sucho pod spodem. Oj, urwałem. No z 8 centymetrów na pewno wychodzi, tak jak tutaj. Także no ma zdolności. Wydaje mi się, że lepiej zasiać kukurydzę za głęboko, jak za płytko. Bo jak za płytko nie będzie opadów, to ona nie wzejdzie. A tak sobie poradzi. Trochę jest żółta, ale już im wyżej nabiera kolorów, energii. I co tu więcej gdybać? Bierzemy siewniczek i lecimy. A więc dobra. Siejemy trzeci rządek, mamy znaczniczek i jedziemy. Wiadomo, to nie jest siew punktowy. To jest po prostu taki siew, aby pole nie było puste i żeby żadnemu usługodawcy dupy nie zawracać, żeby dać mu na paliwo. Także siejemy. Raz lecą dwa ziarnka, a taka sztuka, wam powiem. Jedni będą się śmiali, inni będą klaskali.
Jak gdzieś się ziarko zawiesi dwa razem, no to cofamy siewniczkiem w ten sposób i znowu jedziemy i heja. Sprawdźmy szerokość. 75 powinno być. Mniej więcej tak jeden na oko, bo znacznik mam i tak tylko na 60 chyba. Tak, na 60. No i odjeżdżam te 15 cm od znacznika, więc zobaczmy. Tu jest środek rządka i tu jest 74 jedziemy. Więc elegancko. Zobaczymy. Tutaj torfowisko jest, nie wiadomo w ogóle, czy kombajn wjedzie. Także najwyżej tutaj się kolby ręcznie pozbiera. Także nie ma co dziadować. Robimy. Popadało, już wywiało. Norma wysiewu nie wiem jaka, ale gdzieś, o, znacznik odmówi posłuszeństwa. Gdzieś będzie z 90 tysięcy tu na tym torfie leciało na pewno. A może mi się wydaje. Zobaczymy, jakie schody będą. Tu nie poleciało ziarna, więc trzeba poprawić. Też nie poleciały. Co za dziadostwo. Dobra, leci. I tak jeszcze przede mną dobre z pół godziny. Ty. Dziura duża jak u smoka, a się zawieszają. Głębokość 3,5-4 cm. Dobra, zrobimy zdjęcie i działamy.
Oto i on, rolnik XXI wieku. Dzień dobry, dzień dobry, jak ci idzie? <laughs> Co tata robi?
Ręcznie sieję kukurydzę.
A czemu on tu ręcznie sieje?
Bo było mokro.
<gasps> Kurczę, ty wszystko wiesz.
Tak mi powiedział.
Tata ci tak powiedział. Jak mu idzie?
Dobrze.
Dobrze. Co mu przywieźliśmy?
Jedzenie.
Obiadek. Idziemy, niech je, nie? Pomachaj.